Witam Was serdecznie w moim podcaście. Nazywam się Gabriel Kozis, a moim gościem jest Szymon Janicki. Cześć, Szymek.
Cześć, witam Ciebie, witam wszystkich oglądających ten podcast.
Jaki był Twój pierwszy klub piłkarski?
Mój pierwszy klub piłkarski to był MKS Turturek. Pozdrawiam tutaj wszystkich chłopaków oglądających to. Zaczynałem tam, nie pamiętam dokładnie w jakim wieku, wiem, że tam cała historia była taka, że po prostu na którychś tam zawodach z karate złamałem rękę. Mimo że lubiłem chodzić na to karate, to wtedy było tak, że większość ludzi w młodym wieku, w moim wieku wtedy już było zapatrzone w tą piłkę. Już to był ten czas, że już każdy piłka, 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 czy przed blokiem, czy gdzieś. Zawsze graliśmy w piłkę. No a na karate nikt nie chciał ze mną chodzić. Wiadomo, jak to jest w takim wieku, bardziej się patrzy na to, że mimo wszystko ten czas spędzać ze znajomymi, z kolegami i tak dalej, a ja przez to, że na karate chodziłem tak naprawdę tylko ze starszymi, bo taka była grupa, no to czułem się taki trochę, może nie, że inny, ale no nie chodziłem tam z przyjemnością. Jak złamałem rękę, to był taki pretekst do tego może, żeby trochę zmienić ten sport, bo już wcześniej też myślałem o tej piłce, ale się kolidowały treningi. No i tak usiadłem w pewnym momencie z rodzicami, powiedziałem, że chyba fajnie byłoby w tą piłkę pójść, ponieważ nie wiem, jak będzie z moim poziomem sportowym, ale będzie po prostu fajna zabawa. No i tak zaczynałem w Turze, bo to był na tamten moment były dwa kluby w Turku. Jeden taki, który gdzieś tam upadł szybko, no i był właśnie ten, który był mocno ugruntowany, no bo Tur to jest klub z historią i mimo że na tamten okres już ta piłka seniorska w Turku upadała, to jeszcze ten klub swoją historię miał i jakąś markę i prestiż też w tym mieście miał po prostu.
Kolejnym przystankiem był UKS SMS Łódź. Był duży przeskok pomiędzy chłopakami z Turka a tymi z Łodzi.
Od samego początku trenowałem z rocznikiem starszym. No i uważam, że tak jak w Turku już osiągnąłem ten etap, gdzie już ciężko było się dalej rozwijać, bo wiadomo, ten klub od kiedy ja zacząłem już w tą piłkę grać, to on chyba dwa razy upadł w ogóle, ta piłka seniorska, więc taka dużo się zmieniało tam. I wtedy jak ja już dochodziłem do jakiegoś poziomu w tej piłce takiej, powiedzmy, że już gdzieś tam mogłem dalej iść, no to w Turku chyba była wtedy B-klasa. Więc ja jako piłka seniorska, a juniorzy, tak jak mówię, no wydaje mi się, że lepszy krok to była po prostu odejście od tej Łodzi z tego względu, że no wiadomo, jak to patrzy młody, młody zawodnik, widzi takie marki jak Legia, Jagiellonia, z którymi wtedy rywalizowałem, no i nie zastanawiałem się generalnie, czy iść, tylko szybko jak zadzwonił scout, no to z rodzicami podjąłem decyzję, że Że warto ruszyć w tą stronę. W Turku grałem na pozycji gdzieś tam w środku, gdzie ja wiadomo nie jestem jakimś wirtuozem takim typu Iniesta, ale tam było po prostu tak, że przyjmowałem piłkę w środku i mogłem 3 razy się odwrócić i jechałem po prostu.
Jechałeś.
A wiadomo, jak już poszedłem do Łodzi, to już tego czasu nie było i już, że tak powiem, szybko wybili mi grę w środku pola z głowy, ponieważ po prostu za duży przeskok był i ten czas, jaki miałem w Turku wtedy grając w środku, był nieporównywalnie mniejszy do tego, co już było później, nawet jak poszedłem do tego SMS-u, gdzie tak jak mówię, no tam nie było czasu, żeby na spokojnie się odwrócić i tak dalej.
Miałeś okazję trenować pod okiem trenera Dawida Kroczka, aktualnie trenera Cracovii. Było widać, że osiągnie w trenerce coś więcej?
Tak, trener Dawid Kroczek to był zawsze trener, który moim zdaniem był bardzo dobrze przygotowany pod względem raz tego, jak prowadził te treningi, miał bardzo fajne metody treningu, a dwa, że miał w sobie taką charyzmę, którą jeszcze do tej pory u żadnego trenera nie spotkałem. Miał w sobie coś takiego po prostu, że jak przychodził na trening, każdy go lubił i był taki, wiadomo, nie był taki, że jest trening, teraz cicho, ja mówię i tak dalej, tylko była ta atmosferka, ale gdy mam wrażenie, że w mgnieniu oka mogło to się wszystko zmienić tak, że wszyscy nagle byli cicho i no nie przypominam sobie sytuacji, w której ktokolwiek mógłby w jakiś sposób zakwestionować jakieś jego decyzje lub jego po prostu wybory. No i jeszcze się chyba nie spotkałem z takim trenerem, który właśnie tak wszystko to dobrze łączył i odpowiadając na pytanie, czy od zawsze to było widać, no ja od samego początku widziałem, że to jest trener, który nie chce spoczywać na laurach, jeśli chodzi o prowadzenie celiotek. Już było to widać, że to jest trener, który po prostu chce więcej. Często widziałem, jeździł na jakieś szkolenia, takie rzeczy i też nam o tym opowiadał i to było odczuwalne, że to jest trener, który w przyszłości osiągnie sukces i myślę, że teraz to, gdzie on jest, to też jest tylko przystanek do tego, gdzie on chce być.
Okay, finał z Lechem Poznań. Czuliście respekt przed meczem?
Tak, no pamiętam, wiesz, mimo że graliśmy wcześniej z takimi zespołami jak Legia, Jagiellonia i wiadomo, że już z podobnym poziomem może stresu, jeśli chodzi o przeciwnika, się zmagaliśmy, ponieważ tak jak mówię, no graliśmy z wielkimi już markami jak na Polskę, ale pamiętam ten finał z Lechem, to wiadomo, też inna całkowicie otoczka. Jechaliśmy już wcześniej, dzień wcześniej analiza, już zawsze była analiza, ale wtedy to inaczej się odczuwało, wiadomo, grę w finale.
Pamiętam, przyjechaliśmy tam wtedy i było tak, że czekaliśmy w takim holu, przyjechali piłkarze Lecha i my tak, wiesz, w jakichś tam adidaskach, jakieś Nike, takie zwykłe butki, a tam przychodzą, wiesz, piłkarze w jakichś drogich czapkach, jakieś buty drogie, tak wszyscy patrzymy, słuchaweczki, no wszyscy na nich patrzymy jak, wiesz, no to już piłkarze, nie?
Słuchaweczki pewnie.
I pamiętam, przed meczem mieliśmy, nie wiem jak inni, ale ja miałem wtedy takie myślenie, że kurde, no to już się zaczyna poważna piłka, nie? Ale wychodząc już na rozgrzewkę i na boisko już nie czułem, że to są po prostu ktoś ponad nami, po prostu zagraliśmy na swoim poziomie i mimo, że początek był ciężki, bo oni nas po pierwszych parunastu minutach myślałem, że to będzie taki, że dostaniemy mocno, nie? Że to będzie aż wstyd taki, że kurde, tak popatrzę i powiem, ja pierdzielę, grałem w tym finale, nie? Ale z każdą minutą już później każdy wchodził na swój jakiś tam odpowiedni poziom i no i ostatecznie wygraliśmy ten mecz i myślę, że pokazaliśmy się dobrze i nawet kontrolowaliśmy, myślę, dużo, dużo fragmentów tego meczu, nie?
Nie żałujesz, że po wygraniu CLJ nie poszedłeś do jakiegoś zespołu seniorów?
Z perspektywy czasu żałuję, aczkolwiek też nie było po prostu takich ofert z takiego fajnego poziomu, gdzie po prostu już myślałem, że to jest to. No, na tamten moment, gdy wygraliśmy tą centralną ligę, no to wiadomo, trochę odbija sodówka niektórym, nie? Może mi trochę odbiła sodówka i po prostu patrzyłem już na te kluby, że chciałem po prostu od razu iść gdzieś tam w te najwyższe szczeble w Polsce. Wiadomo, że nie od razu, żeby tam grać, ale jak już do akademii, to też jakiejś takiej dobrej w Polsce, topowej.
Topowej.
No tak jak mówię, nie było takich telefonów, także stwierdziliśmy, że też nie ma sensu na siłę się gdzieś pchać. Zwłaszcza, że po tym roku była jeszcze centralna U19 na SMS-ie, gdzie mieliśmy też, wydawało nam się przed sezonem, że bardzo mocny skład i że też będziemy mogli o coś realnie walczyć. Rzeczywistość nas trochę zweryfikowała, bo z tej centralnej spadliśmy. Wtedy pamiętam, rocznik starszy do nas przyszedł, bo to było tak, że nie było centralnej U18, tylko była centralna U19. Tam mogło chyba czterech z rocznika starszego grać, ale też u nas masa kontuzji była w tamtym sezonie. Ja też wypadłem wtedy na długi okres. Też nasz najlepszy zawodnik na tamten moment też wypadł na bardzo długi okres. I to się tak wszystko kumulowało, że ciężko było nam na tamten moment zrobić lepszy wynik, aczkolwiek i tak myślę, że spadek to jest duże rozczarowanie, jak na to, jakim potencjałem dysponowaliśmy w tamtym momencie.
Pierwsza poważna kontuzja trafiła ci się już na etapie juniorów. Ciężko było wrócić?
Ciężko. No generalnie wspierał mnie mocno też klub i trenerzy i tak dalej, także myślę, że to na pewno to nie było tak, że zostałem z tym wszystkim sam.
Też, no wiadomo, nie udałoby się to wszystko, gdyby nie wsparcie przede wszystkim rodziców, no bo wiadomo, te rehabilitacje i to wszystko to są kosztowne sprawy. Udało się to też w ten sposób po prostu załatwić, że pierwsza moja kontuzja taka poważna, nie licząc tych mięśniówek, z którymi zawsze się zmagałem, bo tak naprawdę jeszcze w wieku, albo może już w wieku 13 lat, to już pamiętam, wtedy naderwałem mięsień dwugłowy. To była pierwsza moja kontuzja taka mięśniowa i zastanawiałem się wtedy, z czego to jest brane, bo no w takim wieku nie wiem, czy to jest takie powszechne, takie kontuzje. No wtedy pamiętam, naderwałem ten mięsień dwugłowy i po prostu gdzieś tam no już wtedy widziałem, że jest coś nie tak. Pamiętam wtedy dużo się rozciągałem w tamtym momencie i tak dalej, ale i tak te mięśniówki mnie cały czas dopadały. A kontuzja taka poważna, pamiętam, to była właśnie w tej centralnej U17, jak mocno naderwałem więzadło w kostce. I pamiętam, wykluczyło mnie to z gry na 3 miesiące, ale wiadomo jak to jest, no wypadasz na 3 miesiące, ale później przez kolejne 3 miesiące dochodzisz do siebie, nie? I tak naprawdę w centralnej U17, gdzie był taki fajny, fajny rocznik i fajny zespół, gdzie można było złapać formę i może nawet się wybić, no to gdzieś tam dużo czasu straciłem na leczenie siebie tak naprawdę, nie? I żałuję, że tak było, bo kto wie, jakby się to potoczyło, gdyby nie ta kontuzja, nie? Wiadomo, że nie chcę tutaj teraz mówić, że ja byłem jakiś nie wiadomo jaki, no bo nigdy nie byłem jakiś wybitny i też wiadomo, byli lepsi. No ale myślę, że te kontuzje mimo wszystko trochę spowolniły mój rozwój piłkarski. I też pamiętam, że były takie chwile zwątpienia już, nawet przy tej kostce wtedy, jak już po prostu siedziałem w domu i się zastanawiałem, wiesz, jakieś tam łzy się pojawiły, czemu tak jest, jak długo to jeszcze będzie trwało, czemu ja nie mogę tak szybko już tego wyleczyć i grać, wiesz, widziałem to, jak grali moi koledzy z zespołu, zazdrościłem im mega generalnie, no bo wiadomo jak to jest. No i ciężko mi było przez to, nie? Ale jakoś tam mówię, no też czułem wsparcie po prostu ze strony innych. No i wtedy też myślę, była to jakaś tam próba charakteru, nie? Bo w młodym wieku gdzieś tam często piłkarze odpuszczają.
Odpuszczają.
No wiadomo, myślę, że kontuzja to jest po prostu też jedna z takich złych stron sportu, wiadomo. I to, że szybko zacząłem łapać te kontuzje, no to tak się to w zasadzie trzyma do tej pory.
W Łodzi zostałeś do końca szkoły. Uważasz ten czas za zmarnowany?
Tak, no w Łodzi zostałem generalnie, po tych centralnych zostałem jeszcze rok, ale tam już była taka sprawa, że wiadomo, to był już ten rok maturalny. Ja już widząc to, że nie przebiłem się do tej takiej najwyższej piłki, to już takie pojawiły się momenty też zawahania, zwątpienia i tak dalej. Zastanawiałem się po prostu, czy jeszcze warto w to iść, nie? Tak na 100%, żeby poświęcać wszystko. Też wiadomo, no trzeba sobie też powiedzieć w którymś momencie, że trzeba po prostu jakiś zbudować sobie plan B, nie?
Mhm.
I moim planem B po prostu było zdanie matury, no i pójście na studia. I myślę, że to jest dobre, dobre wyjście, no bo teraz też gram w piłkę, wiadomo, nie na takim poziomie, jaki wtedy oczekiwałem, ale co, no wszystko jest przede mną, a matura i studia zdane za mną też zawsze, zawsze mi, myślę, zostaną i może akurat pójdę w przyszłości bardziej w tą stronę, nie? Po prostu no w stronę to, że po prostu zdałem te studia i w stronę taką bardziej zawodową, a piłka zawsze ze mną będzie, nie wiem, czy na poziomie takim jeszcze większym, czy po prostu już takim typowo z pasji lokalnym i zobaczymy, jak to po prostu będzie, nie?
Lokalny. Jak trafiłeś do Gorzowa? Bo to wydaje mi się jest ciekawy wątek.
No to jest bardzo ciekawy wątek. Generalnie no to mówię, wtedy jeszcze było coś takiego, że były te takie, było zastanawianie się, co dalej, nie, po tej piłce i właśnie pamiętam, jeszcze byłem na testach w różnych klubach z trzeciej ligi i pamiętam, nawet tam złapałem kontuzję, nie, także nawet testując się w klubie jakimś tam, no to nawet tam doznałem kontuzji, także to już było w takim okresie, że jeśli tam bym się wtedy właśnie, jeśli bym się tam wtedy dostał, to już bym tam poszedł, bo to już były takie ostatnie dni okienka transferowego, nie? Ostatnie tygodnie może. Znaczy okienka może nie, ale wiadomo, jak to jest w lato. No te 2-3 pierwsze tygodnie okresu przygotowawczego są kluczowe, jeśli chodzi o znalezienie sobie klubu.
Mhm.
No i po tym po prostu, po tej kontuzji tam sobie też naderwałem mięsień, więc już wiedziałem, że kolejne 2 miesiące będę miał wiadomo gdzie. No i się zastanawiałem po prostu, co dalej i był temat po prostu pracowania gdzieś u siebie, po prostu zostania i pójścia gdzieś do pracy. Był temat nawet wyjazdu gdzieś za granicę i typowo po prostu, żeby te zarobki były większe. No i był temat studiów i wtedy pamiętam, zastanawiałem się, co jest tak naprawdę najlepsze dla mnie. Czy w wieku właśnie takim młodym już wyjechać i pracować gdzieś tam, ciężko pracować za co prawda dobre pieniądze, ale nie wiem, czy po prostu na tamten moment byłem na to też gotowy, nie? Wybraliśmy te studia.
Zdecydowałem po prostu, że jeszcze chciałbym po prostu trochę dać sobie szansę może z tą nauką właśnie, żeby skończyć te studia i gdzieś tam po prostu ten fajny zawód w miarę zdobyć. No a też mówię, no przychodząc do Gorzowa pierwsze pół roku w ogóle nie grałem w piłkę, no bo wiadomo, jeśli wypadłem w tym lipcu, no to zanim był, no już sobie bym nie znalazł klubu po prostu w środku rundy, więc pierwsze pół roku w ogóle nie grałem w piłkę. I pamiętam, wtedy przygotowywałem się, żeby w ogóle przyjść do jakiegoś klubu. Były różne, że tak powiem, potencjalne jakieś tam kluby, do których mógłbym, że tak powiem, pójść po prostu. Też przychodząc do Gorzowa ja nie znałem totalnie środowiska piłkarskiego w tych okolicach i gdyby nie moi znajomi ze studiów, którzy gdzieś tam pamiętam ten pierwszy dzień na studiach, gdzie wiesz, każdy tak mniej więcej siebie kojarzy, bo wiadomo, z regionu i tak dalej. Ja w ogóle z innego zakątka Polski, nikogo nie znałem, ale gdzieś tam fajna grupa się trafiła, no bo mówię, dużo ludzi, którzy gdzieś tam grają w piłkę albo grali w piłkę, szybko gdzieś tam wytłumaczyli mniej więcej, jak to wygląda, jakie kluby tu są ciekawe i tak dalej. Złapałem gdzieś tam z nimi fajne flow z tymi ludźmi. No i wtedy pamiętam, powstał temat Dębno. I pamiętam wtedy właśnie mój dobry kolega Michał zaproponował mi może, żebym właśnie, no jak nie mam klubu, to żebym może spróbował tam. Ja wtedy pamiętam, przygotowywałem się do tych treningów z trenerem Andruszczakiem. To wiadomo, na ziemi, tutaj w województwie lubuskim chyba jest trener, którego nikomu nie trzeba przedstawiać.
Nie.
Myślę, że dzięki tym treningom wszedłem w te przygotowania z Dębnem w miarę w takim, nie chcę mówić o dobrej formie, bo wiadomo, bez gry, ale w jakimś, po prostu byłem w miarę przygotowany, że tak powiem, fizycznie, nie? No i tam pamiętam właśnie, jak się rozpoczęły te przygotowania, zostałem w Dębnie. Już tam byłem oficjalnie, może ogłoszony chyba już wtedy nawet byłem. Zagrałem kilka sparingów i znowu kontuzja. I tak się skończyło, że przychodząc do Dębna, praktycznie całą rundę, bo przychodziłem tam w grudniu, to wiadomo, tam pod koniec grudnia, czyli tam styczeń, luty. I w lutym chyba złapałem już taką kontuzję, że albo na początku marca, już nie pamiętam, że znowu wypadłem na całą rundę praktycznie. Czyli przychodząc do nowego klubu, tak naprawdę całą rundę nie grałem, nie? Więc start bardzo słaby.
Słaby start.
No i myślę, że u wielu klubów byłbym już po prostu skreślony, tak samo u trenerów. Ale w Dębnie po prostu gdzieś tam czułem też wsparcie tego wszystkiego, czułem, że chcą mi pomóc z tymi kontuzjami. Też nie było tam, wiesz, załatwiali mi fizjo, to wszystko gdzieś tam naprawdę ludzie w Dębnie Mają głowę na karku i nie zostawiają z takimi problemami.
Jest to najbardziej poukładany klub w regionie.
Takie też słyszałem opinie i wydaje mi się, że tak może być, bo ja w ogóle przychodząc tam, kiedy ja tam przychodziłem, to w ogóle była okręgówka. Wiesz, ja przychodziłem z klubu takiego, który, wiesz, w SMS-ie, te centralne ligi i tak dalej, a tutaj, wiesz, idąc do okręgówki myślałem, że będzie przede wszystkim organizacyjnie taki chaos, że to wszystko to będzie takie, wiesz.
Wioska. Wiejskie granie.
Tak, a tutaj bardzo się zdziwiłem, no bo klub już wtedy mega poukładany, nie? Trener, który naprawdę wydaje mi się, że na pewno ambitny trener i z dobrym podejściem do tego wszystkiego i wydaje mi się, że odpowiednia też osoba na swoim miejscu. No i w tym pierwszym roku już zrobiliśmy awans. Zrobiliśmy może dużo powiedziane, no bo ja tam praktycznie nie grałem, ale chłopaki zrobili awans. No i mówię, wydaje mi się, że z perspektywy czasu nie mogłem chyba trafić do lepszego klubu niż Dębno, jeśli chodzi tutaj o okolice Gorzowa, nie?
A jaka jest otoczka wokół klubu? Jest taka presja, powiedzmy, ze strony zarządu, kibiców?
Na pewno jest presja na to, żeby w każdym meczu dawać z siebie 100%. Nie może być tak, że przejdziemy obok meczu obojętnie. W każdym meczu na pewno jest tak, że czujemy, że to jest święto, nie? To jest coś takiego, że do każdego meczu podchodzimy jakby nie patrzymy tak może długofalowo, że mamy teraz taki cel czy taki, po prostu w tym sezonie chcemy wygrywać każdy kolejny mecz. Co będzie, to zobaczymy. Jak na razie myślę, że to wszystko idzie w dobrą stronę. Mamy fajną kadrę, dobrych chłopaków, trenera, który to wszystko potrafi ustawić i też zarząd, który tak jak mówisz, sprawia, że klub jest bardzo dobrze poukładany.
Myślisz, że macie szansę na ten awans?
Myślę, że na pewno mamy szansę na awans. Nie wiem, jak to będzie, wiesz, już pod koniec sezonu, gdy już tych minut w nogach będziemy mieć znacznie więcej. Myślę, że kadrę mamy mocną, ale tak jak mówię, skupiamy się na każdym kolejnym meczu, żeby podnosić po prostu z boiska 3 punkty.
Okej, przejdźmy do beach soccera. Zadebiutowałeś u nas rok temu. Jakie były twoje pierwsze wrażenia?
No pamiętam, jadąc wtedy, pierwszy mój turniej to był w Kołobrzegu. Pojechaliśmy, nie pamiętam jak się nazywał ten turniej, ale to był jakiś turniej towarzyski.
Coś typu Kołobrzeg Cup.
Tak, powiedzmy, że Kołobrzeg Cup. I pamiętam wtedy, jaka to była różnica, bo my wcześniej ile może się spotkaliśmy z 2-3 razy na boisku, żeby sobie pokopać gdzieś na piasku w Karninie, ale no, podczas meczu, gdzie wiadomo już jest taka intensywność, to wszystko, no to byłem w szoku, że pobiegałem 2 minuty i oddychałem już dosłownie rękawami, nie?
W Karninie.
No nie było z czego ruszyć totalnie.
Myślę, że na tamten moment to było też tak, że był duży szok po prostu, jak ta piłka może w ogóle, niby ten, no nie chcę mówić ten sam sport, ale wiadomo, no podobne zasady, że tak powiem, ale sam sport w środku jest totalnie inny. Inne jest w zasadzie wszystko. No, jedyna rzecz, która się zgadza, to jest to, że wygrywa ten, kto strzeli więcej bramek. No i to się nie zmienia. Myślę, że mój początek był ciężki i wiadomo, że jeszcze nie jest tak, że jestem jakimś dobrym zawodnikiem w tego beach soccera, aczkolwiek myślę, że z każdym turniejem, z każdym treningiem i z każdym po prostu meczem, które mamy okazję zagrać, myślę, że jest coraz lepiej. I uważam, że jesteśmy w stanie w tym roku na beach soccerze powalczyć już o awans, bo mamy mocną ekipę, mam wrażenie, że jeszcze mocniejszą niż w zeszłym roku, ponieważ kadra się utrzymała praktycznie w całości, a jesteśmy wzmocnieni przez dobrych zawodników. Mamy fajną atmosferę w zespole. No i myślę, że jesteśmy faworytem do awansu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, na pewno będziemy walczyć o wygraną w każdym meczu i myślę, że jeśli nie stanie się nic głupiego i jeśli nic nam nie wymknie się spod kontroli, no to jesteśmy jak najbardziej, tak jak mówię, faworytem do tego awansu i jesteśmy pewni siebie i myślę, że zrobimy wszystko, żeby ten awans zdobyć.
Po pierwszych meczach mogliśmy odczuwać, że jesteśmy nie do powstrzymania. Jak myślisz, czego nam zabrakło w ćwierćfinale?
To też jest ciekawy temat, ponieważ jadąc na tego beach soccera, my totalnie nie spodziewaliśmy się, ci zawodnicy, którzy pierwszy raz jechali na pierwszą ligę, nie spodziewali się po prostu tego, co tam może się wydarzyć. Pierwsze mecze pamiętam, faktycznie była po prostu, no wygraliśmy ze wszystkimi, pamiętam znacząco, tam były dwucyfrowe wyniki. No i czuliśmy, że to jest ten rok, że będzie ten awans. Myślę, że czego brakło, to przede wszystkim doświadczenia naszego. No bo wiadomo, duża część chłopaków to był ich pierwszy turniej. Brakło też, myślę, skupienia przede wszystkim, bo tak jak mówisz, po tych wygranych na początku myślę, że poziom naszej koncentracji spadł. No bo to jest, nie chcę mówić naturalne, bo tak się nie powinno stać, ale wiadomo, jak wygrywasz te mecze z początku wysoko, wysoko, po prostu te wyniki są takie, że nawet rywale mogą się przerazić, no to grając kolejny mecz Siłą rzeczy masz trochę inne podejście do tego. I to jest coś, co nas zgubiło. Teraz to się na pewno nie powtórzy. Też pamiętam, graliśmy w tym ćwierćfinale z zespołem, który w grupie bardzo średnio sobie radził.
Ledwo co wyszli.
Ledwo co wyszli i pamiętam, tam chyba było coś takiego, że ktoś przyjechał do nich na ten ćwierćfinał.
Dwóch Kolumbijczyków.
Tak, dwóch Kolumbijczyków, którzy no, wygrali mecz tak naprawdę. Nie wiem, jak oni sobie poradzą w tym sezonie w Ekstraklasie. Aczkolwiek myślę, że my już na pewno nie damy się tak zaskoczyć. Myślę, że doświadczenie, które zebraliśmy poprzez te wszystkie treningi, turnieje i mecze na tych turniejach już po prostu zaprocentują tym, że nie będziemy, nie stracimy koncentracji w tak ważnym momencie, nie?
Sezon zakończyliśmy turniejem Millennium Cup. Było to twoje pierwsze przetarcie z zawodnikami z najwyższej półki. Zrobili na ciebie duże wrażenie?
Zacząłem widzieć tak naprawdę, jak się gra w beach soccera, bo na pierwszej lidze dużo zespołów gra po prostu taką piłkę, że starają się grać w piłkę nożną na piasku. A wiadomo, że ciężko jest, tak? I tak się nie gra w beach soccera, no bo to nie przynosi rezultatów, chociażby nawet z tego powodu, że boiska trawiaste po prostu są równe, a na piasku ta piłka po prostu skacze we wszystkie możliwe kierunki i żeby dobrze nad nią panować, to trzeba mieć dużo szczęścia po prostu. A właśnie jadąc na ten turniej Millennium Cup, zauważyłem wtedy już tych piłkarzy, którzy gdzieś tam grają w kadrze Polski i widziałem u nich, że to przygotowanie takie do samego beach soccera jest całkowicie inne. Oni się nie spieszą tak z tym, żeby gdzieś oddać tą piłkę, trzymają tą piłkę, starają się grać dużo górą. Każdy z nich potrafi strzelać z przewrotki praktycznie. No to jest coś, co na pierwszej lidze raczej jest niespotykane. Myślę, że to odróżnia właśnie te dobre zespoły od tych słabszych, że ci zawodnicy po prostu inaczej odbierają beach soccera niż zawodnicy, którzy po prostu dopiero zaczynają ten sport. Myślę, że u nas w klubie jest tak, że coraz bardziej zaczynamy odbierać beach soccera jako właśnie całkowicie inny sport, inną dyscyplinę sportu. No i myślę, że dzięki temu będziemy jeszcze bardziej efektywni na boisku, nie?
Czekają nas dosyć mocne przygotowania. Miejmy nadzieję, że dobrze się przygotujemy i nowy sezon wejdziemy z awansem. Dzięki, Szymek.
Dzięki.